Na podstawie opisu z Księgi Rodzaju człowiek nazywany jest koroną stworzeń, bo to Pan Bóg stwarzał różne żywioły, zwierzęta, rozdzielał ciemność od jasności, ale w pewnym momencie, w finałowym okresie swojej działalności po prostu stworzył człowieka i stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. I z tego powodu bardzo często mówimy, że człowiek jest koroną stworzeń. Ale kiedy patrzymy na rozwijającą się empatię wobec zwierząt, na coraz bardziej przypisywanie im cech ludzkich, to dobrze byłoby może w tym myśleniu o tym, że człowiek jest koroną stworzeń, może dobrze byłoby odwrócić jakby kolejność myślenia. Oto rzeczywiście Pan Bóg stworzył człowieka w finale, obdarował go rozumem i wolą po to, żeby człowiek mógł zarządzać całym wszechświatem, ale nie po to, żeby nad nim panować. Nie po to, żeby nosić dumnie koronę i z tego powodu wykorzystywać swoją pozycję, ale po to, żeby być takim, w cudzysłowie oczywiście, starszym bratem wszystkich stworzeń, a więc towarzyszyć całemu stworzeniu po to, żeby również ci bracia mniejsi, ci bracia nieożywieni również byli szanowani właśnie za to dobro i piękno, które Pan Bóg włożył w ich istnienie. Może tak trzeba by pomyśleć.